Tym razem przepis, który jest, mam wrażenie, inny od tych wszystkich, które znamy na kurczakach. Mięso, które bardzo często pojawia się na polskim stole, ale rzadko w takim anturażu jak duszony kurczak. Ja uduszę kurczaka. W zasadzie jego udka z sezamem, śmietaną i szpinakiem. Sucha patelnia, lekko nagrzana i już tutaj wysypuję ziarna sezamu i upalę je na złoty kolor. Teraz możemy się zająć mięsem. Mięso trzeba umyć przed przygotowaniem, dlatego też przelewam je zimną wodą. Przygotowane ziarna sezamu już teraz z gorącej patelni przesypuję do miseczki. Podudzia z kurczaka, które można upiec w takiej formie, to często robię, ale chciałbym wam teraz pokazać też sposób na to, jak ładnie zaprezentować takie podudzia. Otóż każdą z taką kosteczkę nacinamy mocno. To, co ważne, to żeby naciąć i poprzecinać ścięgna dosyć twarde, które dochodzą do kości i wtedy dopiero możecie już skrobać. I od górnej strony delikatnie wbijamy czubek noża i zdejmujemy. Teraz odsłaniamy jeszcze dolną część kości i mamy doskonale przygotowane łódka do pieczenia, które ładnie będą wyglądały również już w gotowej potrawie. Natomiast teraz musimy je odpowiednio zamarynować. Marynujemy w bardzo prosty sposób. Troszeczkę soli, biały mielony pieprz, do tego wszystkiego czosnek, drobno posiekany. Skrapiam je olejem. Ta sama patelnia, na której smażyłem sezam. Wylewam stosunkowo dużo oleju. Chciałbym, żeby te kurczaki mocno się przypiekły. Wymieszajmy dobrze kurczaka z czosnkiem, oliwą, solą i pieprzem. Olej nagrzany, więc możemy układać już kurczaka na patelni. Dajcie mu chwilę czasu, nie wolno go przewracać zbyt szybko. Musi się dobrze przyrumienić, ale my w tym czasie możemy przygotować kolejny składnik do naszego dania, czyli ziemniaki. Ziemniaki obrane kroimy w grube kawałki. Dobra, ziemniaki lądują z powrotem w misce. Cebula w drobną kostkę. Czosnek siekamy. Będę potrzebował jeszcze suszone pomidory. Nie pozbywam się tej oliwy, która znakomicie pachnie. Wykorzystam ją za moment. Natomiast same suszone pomidory po odcedzeniu kroję w cienkie paski. Sprawdźmy, jak się czuje kurczak. Myślę, że trzeba go obrócić. Dobrze jest go obsmażyć niemalże z każdej strony, dlatego też jeszcze na boczek. Chciałbym, żeby kurczak pachniał ziołami, przyprawami, dlatego też już teraz utrę w moździerzu niewielką ilość suszonego rozmarynu i tym pudrem doprawimy kurczaka, który będzie bardzo ładnie pachniał. Ok? Odrobina oleju i taką właśnie rozmarynową oliwą poleję kurczaka. Kurczaka, którego mogę spokojnie już teraz zdjąć z patelni, zmniejszyć ogień i wyjmujemy.
Na kurczaka teraz wylewam już rozmarynową oliwę. Niewielka ilość miodu, żeby ładnie karamelizował na powierzchni. Do tego wszystkiego cząstki cytryny, dobrze umytej, którą pokroimy w małe kawałki. Kilka cząstek cytryny układamy obok kurczaka. Niech się przypalą, niech tym aromat uniesie się, a kurczak, mam nadzieję, go złapie. No i w takiej dopiero postaci kurczak trafia do piekarnika. 180 stopni, 25-30 minut. W zależności od tego, jak mocno przypiekliście kurczaka na patelni, tak długo powinien się tutaj piec. Kurczak w piecu, ale my musimy przygotować jeszcze kolejny dodatek, czyli ziemniaki. Ziemniaki pieczone. Na patelnię wylewam troszeczkę oleju. Dajemy masło. Czekamy, aż masło się rozpuści. Dodajemy troszeczkę pokrojonej cebuli, czosnku, słodką paprykę w proszku, szczyptę gałki muszkatołowej, żeby ładnie pachniało również i dosłownie odrobinę ostrej papryczki świeżej, pokrojonej w małe kawałeczki. O właśnie. Chwilę to przesmażamy i do tak przygotowanej bazy już teraz mogę dodać ziemniaki. Ziemniaki powinny korespondować z kurczakiem, dlatego też nie zapominam o rozmarynie. Ponownie wsypuję go do moździerza. Dobra. Do ziemniaków, tak jak do kurczaka, dodajemy praktycznie te same składniki. Oprócz papryki, która pojawiła się tylko w ziemniakach, ale tam są cząstki cytryny. Nie zaszkodzi więc troszeczkę cytryny, która nam została, dodać również do ziemniaków, ale już pod postacią tylko skórki. Sól i pieprz. Obowiązkowo, już teraz. Przypieczone mocno ziemniaki możemy wreszcie przełożyć do żaroodpornego naczynia i dopieczemy je w piekarniku. Układamy obok kurczaka. No i teraz przyszedł czas na przygotowanie wszystkiego tego, w czym kurczak ma być skąpany i podany razem z ziemniakami, czyli sosu. Nagrzana patelnia, ta sama, na której przed chwilą smażył się kurczak i smażyły się ziemniaki. Wylewamy tym razem nie olej, a oliwę z oliwek. Dodajemy cebulę i czosnek i to wszystko chwilę smażymy. Absolutnie bez koloru. Cebula nie może się zbrązowić, będzie wypływała na wierzch sosu wtedy. Zeszklona cebula i czosnek możemy dodać suszone pomidory pokrojone w paski. Dopiero teraz po takim chwilowym przesmażeniu pomidory zaczynają pięknie pachnieć, uwalniają ten swój znakomity aromat, więc możemy wreszcie dodać tutaj kolejny składnik, czyli śmietankę, słodką śmietankę 30% i redukować ją do uzyskania właściwej konsystencji i lejemy.
Teraz to wszystko powinniśmy gotować na wolnym ogniu około 5 minut, aż sos zacznie gęstnieć. Troszeczkę gałki muszkatołowej na pewno, już teraz do śmietany, bo czym dłużej gotowana, tym lepiej. Suszony majeranek. No, teraz gotujemy. Ależ pięknie się zredukował sosik, zobaczcie, gęsty i zawiesisty, bez żadnej mąki. Teraz dodaję szpinak i ten szpinak sparzę w sosie. Delikatnie, obtaczając go, o właśnie, pod duszę, dosłownie chwilę. Kurczak jest gotowy, możemy go wyjąć z piekarnika. No i ziemniaczki, które także są gotowe. Szpinak, zobaczcie, zagotował się, więc powoli możemy wszystko wykładać. Biały mielony pieprz, odrobina soli i gotowe. Wykładamy uduszony szpinak w sosie śmietanowym z suszonym pomidorem na talerz. Kilka kropel soku z cytryny na każdy kawałek mięsa. Tak jest. I układamy kurczaczka. Wyjmę też cytrynkę. Przypieczony tłuszczyk, przypieczona cytryna i przypieczony miód oczywiście wykorzystam, obtaczając w tym anturażu, razem z jeszcze kawałkiem cytryny, który tutaj został, ziemniaki. Zamieszajmy. Do ziemniaków dodamy jeszcze na samym końcu sezam i tymże sezamem również posypujemy kurczaka. Ziemniaczki rozkładam w kilku miejscach. Do zrobienia w domu w niecałe 30 minut. Warto.